Cześć, zapraszam do dzisiejszego czytania. Dzisiejsze czytanie ma tytuł Trzy rzeczy, które powinieneś, powinnaś wiedzieć dotyczące miesiąca październik. Trzy, trzy rzeczy, które powinieneś, powinnaś wiedzieć w odniesieniu do października. Czyli co powinnaś wiedzieć w tym miesiącu, jak powinnaś się przygotować na ten miesiąc. Powinnaś, powinieneś. Zanim przejdziemy do czytania, to chciałabym jak zwykle ogłosić coś. Kurs czytania kart. Jeżeli masz ochotę nauczyć się czytać karty, nie musisz mieć żadnej specjalnej umiejętności, nie musisz mieć daru, żeby czerpać dużo przyjemności i dużo um, wiedzy intuicyjnej z kart, więc to ten kurs jest absolutnie otwarty dla wszystkich. Jeżeli nie chcesz zawodowo czytać kart tarota dla innych ludzi, to jak najbardziej to ten kurs jest dla Ciebie. Jeżeli chciałabyś czytać innym ludziom, to w trakcie kursu może okazać się, że masz to powołanie i że, że jesteś w stanie czytać oprócz sobie, to jeszcze innym. E, a może już to wiesz, może już to czujesz, że tak możesz, że tak umiesz, że tak chcesz. W każdym razie jest to otwarte czytanie dla absolutnie każdego. Jedyne, co musisz mm, wiedzieć, to, że masz w sobie ciekawość, że masz ochotę i to jest absolutnie wystarczające do tego, żeby wziąć udział w takim kursie. Ten kurs jest dla moich subskrybentów w super atrakcyjnej cenie, mianowicie normalnie ja taki kurs prowadzę za czterysta złotych za osiem spotkań, za cały kurs, który jest rozłożony na osiem spotkań e, grupowy, e, a dla moich subskrybentów jest on przeceniony o pięćdziesiąt procent, więc jeżeli chciałabyś skorzystać z tej oferty, ten kurs się zaczyna już za tydzień, więc jeżeli chciałabyś jeszcze mm, przed rozpoczęciem dołączyć do grupy, to daj znać w komentarzu albo wyślij mi maila i ja wyślę Ci kod zniżkowy do tego kursu. I wracamy do trzech wiadomości, które powinnaś, powinieneś wiedzieć na, dla siebie na październik. Jest to czytanie otwarte, dlatego, dlatego jeżeli pojawiłaś się na tym czytaniu albo pojawiłeś się na tym czytaniu, to znaczy, że coś Cię tutaj popchnęło, coś Cię tutaj przyciągnęło na ten, a nie inny filmik, więc otwórz się na informacje.
na energię, która chce do Ciebie się dobić. Sam musisz być jak detektyw, czyli rekodować to, co ja mówię do Ciebie, przez to, że jest to czytanie otwarte, czyli jak ono ma się do Ciebie, jak ono, jak te informacje chcą się przebić, jak, jak Ty to możesz zrozumieć. I zaczynamy. Trzy informacje. Mhm, mamy tak. Mamy asa buław odwróconego, mamy pazia buław odwróconego i mamy sprawiedliwość. Czyli, przepraszam, ale mam lekko <laughs> zatkany nos, więc jeżeli to słyszysz, to naprawdę wybacz. Um, as buław i paź buław obydwie w odwróceniu. Będę je traktowała jako dwie osobne informacje, dlatego że zapytałam o trzy rzeczy, które musisz wiedzieć dla siebie na październik. One są bardzo blisko siebie, one są gdzieś tam ze sobą połączone, mówią o podobnych rzeczach ogólnie, mogą mówić o podobnych rzeczach, ale ja je przeczytam jako dwie odrębne informacje, dlatego że tak zapytałam kart, poprosiłam o dwie odrębne informacje i padły w dwóch odrębnych informacjach, ale gdzieś one się ze sobą na pewno łączą. E, więc as buław ogólnie to jest jakiś progres w, w rzeczach związanych z działaniem, z pracą, z firmą, z generalnie z, z wydarzeniami. Jest to odwrócone, ta karta jest odwrócona, więc mm, progres, możesz to, może to być albo, że w październiku będzie niewielki, znikomy progres, czyli nie szykuj się, nie nastawiaj się na gigantyczny progres w związku ze sprawami zawodowymi, firmowymi, pracowymi albo takimi projektowymi. Jeżeli masz jakiś projekt, to nie, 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 nie szykuj się, że to będą jakieś gigantyczne zmiany naprzód. Będzie, to, to może też być stagnacja, czyli że generalnie te, te, te projekty będą zatrzymane. Może to też znaczyć regres, że te projekty będą się cofały, że będzie mniej, że będzie, no, nasuwa mi się tutaj słowo gorzej, bo to może być albo brak lepiej, albo gorzej. I zostawię to otwarte, dlatego że to jest czytanie otwarte i zależy wszystko od tego, jak Ty, jakby jak u Ciebie teraz wygląda sytuacja. Nie chcę tutaj mówić, że to jest dla wszystkich brak progresu albo dla wszystkich gorzej, bo Jest tutaj, wyczuwa, wyczuwa karta ogólną energię braku progresu, ale każda sytuacja wygląda inaczej, więc tak to zostawię. I tutaj dlatego właśnie wychodzi nam paź buław, dlatego że to po Twojej stronie będzie zmniejszona energia. Prawdopodobnie dlatego, że zaczyna się jesień i bardzo da się to odczuć. Temperatura znacząco się obniżyła. Wszyscy są trochę bardziej ospali, trochę bardziej zziębnięci. Zaraz zacznie się ogrzewanie w domu, więc wszyscy nagle energia zacznie się zupełnie inaczej pracować. Zazwyczaj w takich momentach zmiany, zmiany pogodowej i zmiany sezonalnej, sezonowej jest jakieś takie no, przesilenie, przesil-, przesilenie jesienne i jest takie po prostu załamanie się y, ciągłości w uczuciu, w czuciu, w samopoczuciu. Więc tutaj prawdopodobnie ta karta wyłamuje, wyłapuje tę energię. Bardzo dużo ludzi naokoło mnie teraz, w tym momencie, nie ma siły wkładać swoje sto procent w swoje projekty, nie ma siły e, robić więcej, więcej na rzecz, na rzecz swoich, swojej pracy, swojej, swojego zawodu, ale, e, ale właśnie to może znaczyć to, że będziesz się czuła, czuł bardziej leniwy, bardziej zmęczony, więc na spokojnie. E, zaopiekuj się tym, zaopiekuj się tym uczuciem, nie przeciążaj się i wiesz, życie cały czas jest sinusoidą, sprawy są sinusoidą, więc jak idą w dół, to później pójdą w górę, więc e, zawsze tak będzie, więc nawet jak teraz pójdą w dół, to później pójdą w górę i tak, e, tak cała, cała rzeczywistość jest stworzona, więc nie przejmuj się bardzo tym, ale jak już to będziesz miała, miał na uwadze, to możesz zawsze z tym co zrobi, coś zrobić, na przykład co? Na przykład nie załamywać się, nie przejmować się, wrzucić sobie na luz, co też nie znaczy, że poddawać się. Możesz zawsze robić takie czynności, które są może bardziej przyjemne, może bardziej łatwe, żeby cokolwiek popchnąć do przodu. Może na przykład tak jak są jeś- wiosenne porządki, to może na przykład czas na jesienne porządki, czyli możesz potraktować ten czas jako taki czas przejściowy, poukładać rzeczy, uporządkować pewne sprawy, żeby wejść w tą energię zwyżkową jakby z gotowością, że może właśnie to jest ten czas nie na gigantyczny krok w przód, ale na to, żeby, żeby uporządkować to, co jest zaległe i to, co zalega, żeby później można wykonać ten krok w przód z o wiele większą łatwością. I ostatnia karta to jest karta sprawiedliwości, więc dla wielu z Was, czy pamiętasz o czymś, co masz takiego mm, urzędowego, terminowego, odbiór jakiegoś dokumentu, zapłata jakiegoś e, podatku, zapłata zaległości, stawienie się gdzieś w urzędzie, w sądzie, na policji, zrobienie badań. To, to już jest, to już jest jakby rozciągnięcie, ale jeżeli coś zaplanowanego, coś, co, coś, co jest ważne i co trzeba odhaczyć i jeżeli już wiesz, o czym mówię, jeżeli to jest tam, to, to pamiętaj o tym, że to się wydarzy w październiku, a może gdzieś zapomniałeś, zapomniałaś, więc to jest przypomnienie, że jest coś takiego do zrobienia przez Ciebie. Czy pamiętasz? Karta Ci o tym przypomina. I jeżeli chcesz tak, w taki sposób albo w bardziej rozbudowany czytać sobie karty, na przykład każdego dnia wyciągać jedną kartę i zobaczyć, może ta karta Ci o czymś przypomni, może ta karta Cię natchnie, zainspiruje i być częścią grupy, która robi takie ćwiczenia, to zapraszam Cię do komentarzy albo do kontaktu mailowego. Pa, pa!